Cześć wszystkim, jestem Lena i dzisiaj zapraszam Was na otwieranie chyba największego kalendarza adwentowego z kosmetykami, czyli kalendarz adwentowy z firmy Balea. Jest to marka własna D M A, czyli coś jak Isana jest marką własną Rossmanna. Ten kalendarz kosztował jakieś piętnaście euro, czyli to jest coś w okolicach, nie wiem, sześćdziesięciu do siedemdziesięciu złotych, więc też nie było to nie wiadomo jak dużo. Jest to gigantyczny ten kalendarz i zaczynajmy otwieranie. Numerek jeden jest tutaj. Najgorsze jest to, że to jest wszystko po niemiecku, ja nic nie rozumiem. Ale mamy tutaj body lotion, jednak jest angielski. E, czyli balsam do e, ciała pojemności pięćdziesiąt mililitrów, czyli też raczej taka miniaturka, ale z tego co widzę, to pojawiło się w tym kalendarzu coś, co mi się zawsze podoba, czyli e, tutaj na skrzydełkach jest, e, są jakieś napisy, tutaj mamy akurat We all like a snowflake, all different in our own beautiful way. Ym, numer dwa jest tutaj też taki duży. Yy, I muszę Wam powiedzieć, że ten kalendarz też spoko się otwiera, bo niektóre kalendarze są takiej słabej jakości i ciężko się je otwiera. Yy, I tutaj nie mamy nic. Yy, To gdzieś na pewno spadło, ta rzecz z dwójki. Gdzieś tam próbuję... To chyba to. Albo nie to? Jajks, wydaje mi się, że to było w numerku dwadzieścia cztery, bo coś tam spojrzałam, że jakaś rękawica jest dwadzieścia cztery i... Ach, tego nie lubię w kalendarzach adwentowych, że te produkty gdzieś tam się tak mocno przemieszczają. Chyba e, udało mi się. I tutaj w numerku dwa powinno być chyba to, e, czyli Fuss Bait Tabs. O, to jest w takim razie do kąpieli ym, taka tabletka musująca. Numerek trzy. Tutaj taki dość mały, więc wydaje mi się, że może być pomadka albo balsam do ust, coś takiego. I tutaj jest Lippenbalsam, czyli balsam do ust. Wydaje mi się, że produkty z tego kalendarza mogą być bardzo podobne co do tych produktów z tego kalendarza pielęgnacyjnego z Action. To numer cztery. Tutaj dość duży. I tutaj mamy Winter Shampoo, czyli szampon do włosów. Też pojemność pięćdziesiąt mililitrów, natomiast tutaj pojawia się coś, co nie pojawiło się w kalendarzu z Action, a mianowicie opisy tych produktów z tyłu. I widzę, że po niemiecku jest, ale jest napisy, do jakich włosów to jest i co robi, więc też taki plus, że przynajmniej wiemy, do jakich włosów jest szampon i tak dalej. Numer pięć tutaj. I w numerku pięć mamy krem duszę. Jakie, co to jest krem duszę?
E, Pod prysznic.
Tak?
Duszę to prysznic.
No to krem pod prysznic. Krem?
No, to jest
Myślałam, że żele są pod prysznic.
Może to jest żel?
O! Pachnie piernikami! Numerek sześć. Numerek sześć Mikołajki. I zobaczmy, co dostajemy w Mikołajki. Jakąś saszetkę. Yy, tusz mask. I też, yy, czyli maska do twarzy. I też super, że mamy napisane, do jakich twarzy to jest. Numerek siedem, taki dość malutki tutaj. Yy, I tutaj mamy, znów widzę, że coś tam przeskoczyło. Och, tego nienawidzę w kalendarzach, że wszystko po prostu przeskakuje. Tutaj mamy y, taką malutką, malutki produkt, y, miniaturkę y, kremu na noc z koenzymem Q dziesięć. trzydzieści do czterdziestu pięciu lat. Polecają najbardziej. Y, a właściwie już nawet od dwudziestu pięciu do pięćdziesięciu. Szymon, łapiesz się. W przedziale od dwudziestu pięciu do pięćdziesięciu się łapiesz.
Och, nie martw się, niedługo też będziesz się łapać.
osiem jest tutaj. I tak w ogóle mogłyby być wykonane wszystkie kalendarze, bo naprawdę jest takiego porządnego kartonu i dobrze się to otwiera, nic się nie niszczy, więc jak najbardziej na plus. I tutaj znów chyba mamy jakąś miniaturkę, coś w kartoniku. Feste. Co to jest feste?
Sztywne.
Sztywne?
No.
Masło do ciała sztywne. Numer dziewięć tutaj. Ciekawe, kiedy znowu natrafię na puste okienko. I tutaj znajduje się dwa w jednym. Wash Gel i Ogen Makeup Entferner. Co to jest Entferner?
Oddalać, czyli usuwać.
Aha, czyli to jest żel do mycia twarzy, ale jednocześnie też usuwa makijaż, więc naprawdę super. No i oczywiście jak najbardziej na plus to, że z tyłu znajduje się, znajdują się wszystkie informacje. Um, w ogóle to jest po niemiecku. Glücklich sind bedeutet nicht.
Jeszcze raz.
Glücklich sein bedeutet nicht,
Bycie szczęśliwym nie oznacza
das Beste von allem zu haben,
posiadanie wszystkiego, co najlepsze,
sondern aus allem das Beste zu machen.
jednak robienie najlepsze, wyciąganie najlepszego z tego, co się ma.
Och, Szymon, ale ty jesteś dobry w ten niemiecki. Numer dziesięć tutaj. Powinieneś zostać tłumaczem.
Ach, ja nie wiem. Dobrą robotę, gdzie też używam niemieckiego.
<laughs> I tutaj jest Winter Spuln, Spulung. Co jest Spulung?
Spylung to płukanie, czy chyba płyn do płukania.
Jakiś.
Ale do czego? Do włosów? Chyba do włosów.
Stosowane do wszystkich typów włosów.
Ach, czyli do włosów.
Für alle, für, für alle Haartypen geeignet.
Geeignet, no. Ty powinieneś nagrywać ten kalendarz, ten filmik, bo ty znasz niemiecki, to byś od razu wszystko tłumaczył. Numer jedenaście jest tutaj. Yy, I tutaj w ogóle są dwa produkty. Produkt był dodatkowo, więc on gdzieś wypadł. Yy, ale to mogę od razu pokazać. I tutaj jest yy, maska do włosów. I tutaj jest Fußbutter.
Masełko do stóp.
Masełko do stóp. Numer dwanaście tutaj. I tu znajduje się Tagescreme, czyli
Krem na dzień.
krem na dzień. Przechodzimy do numerka trzynaście, który znajduje się tutaj. I tutaj mamy mój super niemiecki Duschsalz Peeling. O, czyli to jest taki, taka sól peelingująca pod do wanny, tak? Dusz to jest wanna?
Tak. Dusz to prysznic.
Aha, czyli sól peelingująca do yy, pod prysznic. czternaście jest tutaj. I tutaj mamy krem duszę, czyli żel pod prysznic. A tam jaki był krem? Krem duszę. Też był krem duszę i tu też jest krem dusza. Tylko ten jest różowy, a tamten był zielony. Przechodzimy do numerka piętnaście, który znajduje się tutaj. I tutaj jest coś w sprayu. Hand Reinigung Spray. Reinigungs?
Chyba Reinigung, czyli czyszczenie. Tak? Re...
Reinigungs.
Reinigung, no czyszczenie.
Och, czyli taki czyszczący krem. Coś, w sensie Jezu, krem, spray. Yy, nie ma żadnych zapychaczy, przynajmniej z tego co widzę na razie. Więc te pielęgnujące kalendarze opłacają się chyba dużo bardziej, numer szesnaście tutaj, niż yy, kalendarze z kosmetykami. W numerku szesnaście nic nie ma, więc nie wiem, może to była ta maska do włosów tutaj, ale ma inny kształt, więc jeszcze coś spadło tutaj. Ach, patrzcie, numerek dwadzieścia trzy jest pusty, więc w numerku dwadzieścia trzy był, była maska do, do włosów, a w numerku szesnaście było to, czyli Augenpflegekrem. Pflege.
Ogień?
Augen.
Y, krem do y, <clears throat> y, opieki nad oczami.
O, czyli krem pod oczy. Jedyny minus tego kalendarza to to, że te produkty strasznie przeskakują. Yy, numer siedemnaście i w numerku siedemnaście mamy, to jest yy, coś, ręczniczek albo coś. A nie, to jest, yy, to jest taka rękawica i to może na przykład zdejmować yy, makijaż albo coś. Oczywiście wszystko po niemiecku. Czemu nie dali po angielsku?
Peeling Handschuh, czyli to jest peelingująca yy, rękawica.
Tak.
Yy, numer osiemnaście tutaj. I tu znajduje się Haarspitzenfluid. Szymon pięknie przetłumaczył, że pielęgnuje włosy zniszczone przez zimę. Dajcie znać w komentarzach, czy chcecie, żeby następny kalendarz otwierał Szymon. Zgadzasz się?
Okej.
Numer dziewiętnaście jest tutaj. I tutaj jest aroma dusze. Co to jest aroma? Też żel, żel pod prysznic? Numer dwadzieścia tutaj. Och, już prawie koniec. Gesichtsmaske. Co to jest Gesichts?
Maska do twarzy.
Maska do twarzy. dwadzieścia jeden. Tu jest Schaum. Schaumbad. Schaumbad? Co to jest Schaumbad?
Kąpiel pianowa.
Uuu, płyn do robienia kąpieli. Y, Jezu, płyn do robienia bąbelków, tak?
No.
I w dwadzieścia dwa mamy Hand und Hand und Nagelbalsam. Co to jest nagel?
Paznokcie.
Och, czyli krem, balsam do rąk i paznokci. dwadzieścia trzy już otwierałam wcześniej. Yy, numer dwadzieścia cztery będzie pusty, ze względu na to, że znajduje się tutaj <laughs> ten produkt. I to jest y, ogrzewacz. Y, coś takiego, że tutaj jest jakby to się przełamuje i wtedy to się robi cieplutkie. Więc to by było na tyle w tym filmiku. Kalendarz bardzo mi się podoba. Nie było żadnego zapychacza, żadnych gumek, pilniczków, nic takiego. Wiem, że gdzieś tam w internecie możecie to kupić. Jeśli mieszkacie blisko Niemiec, to yy, podjedźcie do D M a i kupcie właśnie yy, kalendarz z Balei, bo ja jestem jak najbardziej pozytywnie yy, zaskoczona. Bardzo mi się ten kalendarz podobał yy, i jak najbardziej uważam, że jest wart swojej ceny. A Wy napiszcie w komentarzach na dole, czy uważacie, że jest to jeden z fajniejszych kalendarzy, czy jednak może coś Was rozczarowało. Pamiętajcie, że wszystkie linki do moich social media macie w opisie na dole, tam też będziecie mieć playlistę z kalendarzami adwentowymi, bo już sporo ich na moim kanale się pojawiło, a jeszcze trochę będzie, więc subskrybujcie kanał, by nie przegapić kolejnych odcinków i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!